Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie zebranych w naszej galerii oraz przed monitorami na bardzo wyjątkowej i uroczystej chwili w Galerii Biura Wystaw Artystycznych w Pile. Dzisiaj mamy dwie takie wyjątkowe okazje. Pierwsza, której bohaterką jest Marta Zatylny. To, to jest, proszę Państwa, jej pierwsza indywidualna wystawa po dyplomie uzyskanym na Akademii, Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Druga okazja to jest inauguracja Galerii Debiutów. Tylko wyjątkowe osoby będą w tej Galerii Debiutów występowały i prezentowały swoje prace. Mam nadzieję, że takich absolwentów nie zabraknie, a jesteśmy, ja osobiście również szczęśliwy, że Marta Zatylny, Pilanka, jest absolwentką grafiki warsztatowej Katedry Grafiki na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. W dwa tysiące dwudziestym roku obroniła dyplom artystyczny z oceną bardzo dobrą, uzyskując tytuł magistra sztuki.
Chciałam zacząć od tego, że bardzo dziękuję za możliwość pokazania moich prac w tej galerii i również zaszczytem jest dla mnie, że jest to również otwarcie galerii debiutów. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi i całemu B W A za tą możliwość. Jeśli chodzi o to, czy wyobrażałam sobie kiedyś taką, taki moment, to tak, ponieważ pani Lucyna Pach zabierała nas często na wernisaże, zachęcała nas do właśnie zapoznawania się ze sztuką i zawsze marzyłam o tym, żeby móc też pokazać swoje prace w takiej dużej galerii. Tak, właśnie, więc jakby spełnia się jedno z takich moich celów.
Takie zainteresowania sztuką to od dzieciństwa przejawiała Pani?
Tak, właśnie od, od dziecka rodzice zabrali mnie na, na zajęcia plastyczne i zawsze to lubiłam. Wcześniej plastyka, teraz bym powiedziała bardziej, że sztuka. Po prostu pozwalało mi na, pozwalały mi wyrażać siebie. Też bardzo lubiłam się tym zawsze zajmować.
A zaczynała Pani od malarstwa?
Tak, zaczynałam od malowania, od rysowania. Na studiach poznałam grafikę, poszłam na grafikę, poznałam, czym jest każda pracownia. Znalazłam swoją ulubioną serigrafię. I tak to się zaczęło. Zanim stworzyłam pracę, to najpierw fotografowałam konkretne obiekty. Potem odkryłam, że właśnie te fotograficzne ujęcia mają w sobie też jakąś taką, taką powiedzmy magię.
I postanowiłam, że dyplom uzupełniający, uzupełnienie dyplomu artystycznego zrealizuję właśnie u profesora Mackiewicza w dziedzinie fotografii.
To pokazuje pracę jakby no z, z sita troszkę przeglądowe, powiedzmy, bo to są też i starsze jej, jej realizacje, no i, i, i fragmencik nieduży dyplomu, który był, może dodam, bo to nie padło, jest dyplomem wyróżnionym. Zawsze po wszystkich obronach zbiera się kapituła na, w katedrze grafiki i wszyscy pracownicy wybieramy te najlepsze dyplomy, które potem są prezentowane na wystawie dyplom corocznej w Centrum Sztuki Współczesnej, także czeka ją kolejna prezentacja na wystawie dyplomy, jak również i w, na stronie Triennale Grafiki w Krakowie. Tam są najlepsze dyplomy ogólnopolskie, więc też została nominowana, więc też tam będzie można zobaczyć jej twórczość. Prostota, raster, proste, proste metody dochodzenia do, do, do fantastycznych rezultatów obrazu, który nie tylko jest estetyką, ale też i treścią. Może tyle. Chciałem pogratulować. Jest mi miło, że, że udało mi się dzisiaj wyskoczyć.
Byłbym nie w porządku, żebym jednego pytania nie zadał Lucynie Pach, która tutaj, pani Lucyno, mogę prosić na chwilę.
Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, Marta Zatylny jest już artystą, a nie moją uczennicą. Tak jak Państwo słyszeli, ma niesamowite osiągnięcia, jest bardzo dobrym artystą. Także ja, Marta, Ci gratuluję, serdecznie gratuluję mojej koleżance po fachu wspaniałej wystawy, jak i bardzo dobrej aranżacji. Jestem po prostu zachwycona. Jeżeli chodzi o formę prac, ona mi jest bardzo bliska, tak jak już to powiedział pan profesor, taka prostota w sztuce, którą się Marta posługuje, prosta, czysta forma, taki minimalizm, to jest mi akurat bardzo bliskie. To szczególnie widać w fotografii, jak również no, w serigrafii. Moja dusza grafika jest zachwycona. Także się bardzo cieszę, że mogę być na tak wspaniałej wystawie mojej wspaniałej uczennicy. I bardzo Ci, Marta, dziękuję, że był taki czas, że się mogłyśmy w życiu spotkać, że kilka lat chodziłaś do mnie do pracowni i mogłam pomagać Ci rozwijać swój talent. No a potem to już wiadomo, pan profesor na uczelni rozwijał go dalej. Także tak jak pan profesor powiedział, ja myślę, że te serigrafie to jest sztuka współczesna, proszę Państwa, na wysokim poziomie artystycznym. Jak również genialne fotografie. Także myślę, że o Marcie, proszę Państwa, to jeszcze usłyszycie. Tak jak już tutaj pan profesor powiedział, będzie brała udział w wystawie międzynarodowej.
Praca, która jest za Martą, jest już właśnie widoczna. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję. I ja może się nie będę cofać. Tylko żyj mi tą chwilą. Marta jest artystą i to bardzo dobrym artystą.
Jesteśmy dumni, że taka pilanka tutaj w naszej przestrzeni się pojawia. Na pewno o tobie będziemy pamiętali i wielokrotnie z twoich wspaniałych możliwości także ilustrujesz książki, grafikę, składy książek robisz, także że jesteś bardzo wszechstronna i wiele rzeczy można tutaj tobie powierzyć z pełną odpowiedzialnością, bo słyszę zarówno od Lucyny Pach, jak i profesora Zdzisława Mackiewicza, że jesteś bardzo solidną i rzetelną osobą. Gratuluję, cieszymy się. To jest wspaniała chwila również dla nas. Brawa dla Marty, proszę Państwa.